Nie wolno się ograniczać tylko do tego, co jest tutaj w pobliżu. Należy rozglądać się szerzej. Michał Sumera z pracowni Sumera Studio. Bardzo byłem zaciekawiony, jak to robią inne kraje. Często też inspiracją dla mnie są sami klienci. Ludzie są na tyle ciekawi, ja dużo od nich biorę do kolejnych projektów. Zwracają mi uwagę na rzeczy, o których wcześniej nie myślałem.
Wspaniałe, o czym mówisz, o takiej wzajemności, prawda? Że to jest mądrość ludowa <laughs> wpisana w Twoją pracę.
Tak, tak. Tak. I też nie każdy chce ryzykować. Niektórzy się boją. Właśnie od tego jest architekt, żeby wcześniej pokazał koncepcję na podstawie materiałów, na podstawie wizualizacji, powiedział, dlaczego to będzie dobre i zostawił decyzję dla inwestora. Im więcej powiemy architektowi na start współpracy, tym lepszy projekt przygotuje, lepszy pod względem dopasowania do konkretnego stylu życia i do użytkownika.
Projektowanie koncepcyjne oznacza, że masz rozrysowany projekt, czy ktoś Ci na przykład przygotowuje moodboardy, z których Ty sobie wybierasz tylko sytuacje, które są dla Ciebie potrzebne?
Zwykle funkcjonuje to tak, że z klientami ustalam stylistykę, to co lubią we wnętrzach, może jakieś materiały opowiadają o tym, co mieli, im się podoba, co mają i chcieliby zamienić na coś innego.
Mhm.
Zbieramy sobie kilka inspiracji. Tą inspiracją może być obraz, może być zestawienie kolorystyczne.
Jasne, faktury, struktury.
Nie każdy wyobraża sobie już gotowe wnętrze.
Mhm.
I wtedy z takimi informacjami siadam, zamykam się na 2 doby i powstaje gotowy projekt, który przedstawiam w formie wizualizacji. Architekt nie działa sam. Trzeba pamiętać, że za architektem stoi firma wykończeniowa, z którą współpracuje, stoi stolarz, który zawsze będzie służył pomocą, to są sprzedawcy materiałów, do których zawsze mogę zadzwonić i zapytać, czy dany materiał się sprawdzi w takim, a nie innym wnętrzu. I to jest tak naprawdę grupa osób, która odpowiada za taki, a nie inny efekt tego wnętrza. Jest jakby dyrygentem w tym wszystkim. On nie jest najważniejszy, on ma być tłem. On ma podpowiedzieć, zasugerować, zorganizować, ale jest też taka kwestia, że nowe mieszkanie, nowy dom zmieni nam życie. Że teraz rozpoczynamy nowy etap. To musi być inne.
Czyli ogromne oczekiwanie, ogromna odpowiedzialność po Twojej stronie.
Tak, oni mają marzenia, biorą często kredyt na 30 lat. To będzie, tak jak mówię, inwestycja ich życia i oni chcą widzieć siebie tam szczęśliwymi. Chcą, żeby to stało się domem. Nie tylko miejscem, które wynajmują, przestrzenią do spania. To miejsce musi się zmieniać razem z nimi. To trzeba przemnożyć przez pomysł na życie. To, jak oni żyją, to, jak chcą się czuć w tym mieszkaniu. Każdy przypadek jest inny.
A co jest dla Ciebie najważniejsze?
Tu chodzi o emocję, która jest na koniec. Będziemy oczekiwać od danej przestrzeni albo tego, że się wyciszymy, zrelaksujemy, Albo że ta przestrzeń nas pobudzi, będzie dla nas kreatywna, będzie nam pomagała się zmienić. Na koniec nie będziemy pamiętać, co jaki miało kolor, tylko jak się czuliśmy w danym wnętrzu. I to jest właśnie ten jeden czynnik, który jest niewidoczny, nie mówimy o nim, natomiast go czujemy.
Jesteś projektantem emocji, jednym słowem.
Troszkę tak, trochę od tego jest architekt.